Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie, kochani, czytanie na Waszą osobę. Zobaczymy, jakie energie w myślach, w uczuciach i w zamiarach Waszej osoby. Zobaczmy, oczywiście trzy rzędy, jak zawsze, myśli, uczucia, zamiary. Zobaczymy, co tam słychać. Już dawno tego czytania chyba nie było. Także mam ochotę teraz właśnie zobaczyć. Oczywiście czytanie, kochani, nie dla wszystkich. Także na pewno nie ze wszystkimi Wami będzie tutaj rezonować. Dobra. Zobaczmy. Ok. Poziom głowy. Zobaczmy, co w głowie u tej osoby aktualnie, co w jej myślach. Dobra. Zobaczmy, co w sercu, co w uczuciach. Oczywiście wszystkie te energie dotyczą Waszej osoby, pytającego, także Waszej znajomości, bo o to też pytamy. Dobrze, co w sercu u tej osoby i w jej zamiarach. Co ona zrobi, ta osoba w Waszym kierunku, czy w ogóle coś zrobi, czy jak to tam, co ma tutaj, no po prostu co zrobi, jakie ma zamiary względem Was. Dobra. I zobaczę energię na spodzie talii, zobaczę <clears throat> takie tło do tego czytania, co tutaj się pokaże. Ok, no pięknie, Król Kielichów. Pięknie, transformacja Króla Kielichów, pięknie. Mężczyzna, który wie, czego chce, wie, co czuje, potrafi tymi uczuciami kierować, potrafi, nie dość, że kocha i to potrafi o tym mówić, potrafi to pokazać, jeśli nie powiedzieć. Także to jest osoba, która chce tą miłość dać. Jeśli chodzi o znaki zodiaku, są to znaki wody, skorpion, rak, ryby, także może gdzieś tutaj chodzi o to, że ta osoba jest właśnie tutaj spod tego znaku zodiaku. Dobrze, zobaczmy wtedy, co dalej, jak to czytanie się tutaj, kochani, potoczy. Jestem bardzo ciekawa, wiecie? Dobra, patrzymy.
Co w myślach u tej osoby? Piękne myśli, kochani, piękne myśli. U tej osoby, ta osoba rozważa, kochani, nowy początek. Ona kładzie na szali to, co było i to, co może być. I tutaj jest trochę może w tym wahania, widzę tutaj, jeśli chodzi o zastanawianie się nad tym początkiem, to jest tutaj takie zastanawianie się, może jak to będzie, może jak to zafunkcjonuje, może co dalej. Tu jest, jeśli nie nowy początek, kochani, to jest chęć ofiarowania tak jakby tych swoich uczuć. Już tutaj w tej karcie mi się to pokazuje. I w karcie Asa Kielichów król, który chce nowego początku, to jest król może, który musiał się z czegoś uzdrowić. Tutaj pokazuję i tą kartę od razu też zauważyłam, karta śmierci, karta transformacji. Tak jakby ta osoba potrzebowała, kochani, czasu na jakąś transformację, na to, żeby tutaj chyba dojrzeć do tej relacji. I no nie wiem, co dalej, bo wiecie, myśleć możemy sobie wiele, ale co z tych myśli wyniknie, no to za chwilę zobaczymy, nie? Bo w myślach jest nowy początek, jest chęć pójścia do przodu, chęć po prostu pójścia, zostawienia przeszłości, uleczenie się z tego, co było i pójście do przodu. Także tak jakby ta osoba też patrzy. Karta sprawiedliwości to jest dla mnie taka karta mówiąca o tym, że tak jakby trochę skutki naszych przeszłych czynów, wiecie? I takie może się zastanawia, jak wyglądała przeszłość i co teraz może być dalej w tej przyszłości. I trochę to jest zastanawianie się, trochę to są takie dwie energie, które gdzieś tam trzeba połączyć. Tak jakby, kochani, Wy macie wiele tutaj sytuacji, wiele różnych, wiecie, co u Was w trawie piszczy i co tutaj jest w tej relacji. Także odnieście tutaj tą sprawiedliwość do siebie, tak jakby trochę ta osoba miała w głowie to, że Ona myśli o tym nowym początku, o pójściu do przodu, o wyjściu komuś naprzeciw, o pozostawieniu tego, co trudne, może nie pozostawieniu, ale tak jakby wyciągnięcie wniosków z tego, co było, wiecie? Coś się tam działo i ta osoba, mam wrażenie, że myśli o tym, co ma zrobić, wiecie? Jest tutaj chęć pójścia naprzód, jest tutaj chęć tego nowego początku, tego spełniającego początku, tego pełnego serca. Jest tutaj ta chęć, tylko to jest takie jeszcze zastanawianie się i myślenie, jakie to będzie miało na przykład skutki w przyszłości. Dobra, no to ja bym chciała teraz zobaczyć, co w sercu tej osoby, bo to są myśli. To jest na poziomie głowy, to jest na poziomie myśli. Zobaczymy, co ta osoba ma w sercu, co ona czuje. Mhm. Okej. Powiem tak. Ta osoba, jej serce wybrało Ciebie i to jest tutaj pokazane. To jest karta kochanków, mówi o właśnie wyborze i to jest wybór dotyczący właśnie Ciebie. Ty pytasz o tą osobę i tutaj pojawia się karta, jeśli pytam o serce, jest tutaj połączenie, kochani. Ta osoba czuje, że Wy jesteście tą właściwą osobą, że to na Was chciałaby się otworzyć. Tylko poczekajcie, zaraz tutaj dokończę. Chciałaby się otworzyć. Wybiera Was. Serce tej osoby Was wybiera. I co dalej? To serce widzi tutaj w tym wszystkim tak jakby potencjał, wiecie? Jego uczucia. Tutaj on by po prostu chciał coś w tym kierunku, żeby się rozwijało, żeby te uczucia do Was się tutaj rozwijały. Tutaj jest chęć zaangażowania się w to, chęć otwarcia się tego serca. Tylko wiecie co? Na końcu pokazała się karta, której nie przepadam, <laughs> jeśli chodzi tutaj o ten poziom, bo ona mówi o tym, że ktoś tutaj sam siebie na coś blokuje, wiecie? Tutaj jest niby chęć i myślę, no coś tutaj muszę zrobić, tutaj coś trzeba dać z siebie, otwieram te serce, Ty jesteś moim wyborem, ja Ciebie wybieram, do Ciebie tutaj mam uczucia, chcę tego nowego początku, wiem, że tutaj trzeba się otworzyć, ale no jest ta blokada trochę, wiecie? Tu jest zamknięcie takie, tak jakby boję się do tego serca coś dopuścić, muszę stawiać granice, muszę się ochronić, tak jakby trochę nie pozwalam sobie na całkowite Tak jakby czucie, wiecie? Wiem, że to jesteś ty. Wiem, że tutaj jest wymagane dalsze jakieś działanie, żeby te uczucia w ogóle się rozwijały, ale sam sobie trochę stoję na drodze i blokuję tutaj, wiecie? I to nawet jest, bo buławy, to są buławy, to jest takie działanie, wiecie, że jak on coś poczuje i wie, że to wy, to tak jakby chce się po prostu od tego trochę odciąć, wiecie, tak, no dobra, to porobię teraz to. Jak przychodzą gdzieś te myśli, czy uczucia, może nie nawet myśli, tylko uczucia do tej osoby, to ta osoba, o nie, to jednak chyba nie, ja tego nie czuję, może to jest nie tak, tu trzeba to jakaś blokada, zajmę się czymś innym, tak jakby nie dopuszczam, nie chcę dopuszczać tych uczuć do siebie. Szkoda, bo głowa też pokazuje, że jest tutaj chęć, jest chęć przeprawy właśnie do Was, ale jest no właśnie to myślenie za i przeciw, tak, nie, robić, nie robić, wiecie, co z tego będzie, jakie to będzie miało tutaj skutki, że się na przykład tutaj ten nowy początek, jeżeli bym chciał. No i w jego sercu jesteście wy, jest ta miłość, jest ten wybór, on wie, ta osoba, że wy bardzo dobrze do siebie pasujecie, kochani. To jest super dopasowanie. Pomimo tego, że wy możecie być nawet innej narodowości, mieszkać daleko, nie wiem, inny kolor skóry, inna kultura, to mimo wszystko ta osoba ma Was w sercu, jesteście tutaj, ta osoba wie, że tutaj jest potrzebne otwarcie się bardziej, ale no coś tu stoi na przeszkodzie, takie działanie, wiecie, że jak ja poczuję te uczucia w sercu, no dobra, to ja szukam jakiejś metody, żeby się od tego, wiecie, odciąć. Tak to się tutaj pokazuje. Nie chcę tutaj wnikać w sytuację, jaką ta osoba miała, co ona przeżyła i dlaczego to tak jest. No ale się tak tutaj, kochani, to pokazuje. No dobra, to ja musiała zobaczyć teraz, czy on przezwycięży tutaj te <laughs> swoje, wiecie, te takie blokady i stawianie tych granic i wycofywania się tak trochę tych swoich uczuć, albo ich tam, wiecie, ucieczkę od nich, tak bym to nazwała nawet, niedopuszczania ich trochę może do głosu, wiecie. To bym chciała zobaczyć, co on zrobi. Okej. Okej. Kochani, powiem Wam tak.
Ta osoba, tak jak zauważyłam tą kartę, od razu poczułam, że ta osoba musi tam coś mieć właśnie do ogarnięcia, że tak powiem. No chodzi tutaj o jakieś może tematy, no każdy z nas ma jakieś tam coś do zrobienia ze sobą, ze swoimi emocjami, z rozprawieniem się z jakąś przeszłością, czy z czymkolwiek my się zmagamy na co dzień. I tutaj, tak jak mówię, na poziomie serca ta osoba się tutaj troszkę tak odsuwa i troszkę, no ja to widzę tą kartę jako, że ta osoba wie o tym, że ta uczucia ma i ona wie, że Was wybiera, czy jej serce Was wybrało i wie o tym, że trzeba tutaj trochę więcej coś teraz zrobić. Ale tu jest taka blokada przed tym zaangażowaniem się, trochę, nie wiem, czy strach, trudno mi powiedzieć, ale takie właśnie wycofywanie się z tego, nie angażuję się, nie robię nic dalej. Nawet bym powiedziała, odpieram Twoje ataki, że jak mi coś napiszesz, to ja może nawet się nie odezwę, wiecie. Zamykam się gdzieś na coś. Może i nawet są osoby, które Was gdzieś tam zablokowały, wykasowały tutaj <laughs> Wasz numer, też tak może być, ale w tym sercu jesteście. No i dobra, i co dalej? Tutaj pokazuje mi się karta konfliktu wewnętrznego, wiecie? I ja tutaj tą kartę właśnie tak widzę. Ja ją często też inaczej zupełnie interpretuję tą kartę, ale w tej tutaj konstelacji tych kart ja wiem, że ta osoba trochę walczy sama ze sobą, wiecie? Ale co Wam powiem, jeżeli chodzi o zamiary, to ta osoba będzie chciała tutaj do Was z czymś zawitać. Tylko że to będzie <laughs> powolne działanie. Tu się pokazało rycerz monet. Rycerz monet jest najwolniejszym z rycerzy. To jest osoba, która ale no jest wolna, działa powoli, ale ona ma tak, że powoli, ale do celu, wiecie? Ona sobie obiera jakiś cel i powoli do niego zmierza. Także to serce, które gdzieś tam Was wybiera, ale się też z drugiej strony trochę odsuwa od tego, wiecie, i tak sobie trochę ucieka może czasami, to tutaj pokazuje się w zamiarach, że ta osoba ma zamiar pójścia do Was, wiecie, tylko tak jakby trzeba tutaj coś przezwyciężyć, może i siebie przezwyciężyć, może swoje jakieś lęki, cokolwiek to jest. Tutaj ta osoba, tu jest pokazana też walka, wiecie, i może ta osoba po prostu walczy sama ze sobą, ale rycerz jest zwiastunem kontaktu. Każdy z rycerzy jest zwiastunem interakcji jakiejś, kontaktu. Rycerz monet, on jest tylko powolny, wiecie? On się może długo zastanawiać, on kroczy sobie, wiecie, tak stabilnie, Ale powoli, on się nie rwie, on nie jest porywczy. To jest chyba jedyny koń właśnie pokazany tutaj, ten rycerz na tym koniu, gdzie ten koń stoi, wiecie. Inni przeważnie rycerze są pokazane gdzieś tam w akcji, w biegu, a on stoi dumnie, on coś chroni, on idzie do swojego celu, wiecie, powoli, ale stabilnie, tak bym powiedziała, taka stabilna osoba idzie, dostaje rozkaz od swojego króla i idzie i spełnia to, co musi i dostarcza te wiadomości, na które może po prostu czekacie. I co tutaj jest pokazane? Tu jest pokazana gwiazda. Tu jest spełnienie, tu jest prowadzenie. Ta osoba będzie prowadzona, wiecie. Tutaj widzę właśnie prowadzenie takiego wszechświata, uleczenie też różnych, może właśnie jeżeli chodzi tutaj o te serce zamykające się, czy blokujące po prostu dostęp uczuć do siebie. I wiecie co, ja mam ochotę jeszcze tutaj dobrać jakąś kartę do tego bardzo. Pokazuje mi się tutaj ten kontakt na pewno. Tutaj będzie zmierzał ten król, ten, przepraszam, rycerz do Was. Tutaj przychodzi spełnienie, tutaj przychodzi jakieś uzdrowienie, tutaj przychodzi jakieś wiara w przyszłość. Czyli jeżeli miałabym Wam powiedzieć, kochani, jak to będzie, czy ta osoba zapuka do Waszych drzwi, czy jakie ma zamiary, to w zamiarach tej osoby jest tak jakby przezwyciężyć samego siebie, przezwyciężyć jakieś trudności i iść do celu, wiecie, cel, który będzie jakimś spełnieniem. Tak się to tutaj pokazuje. Ja mam ochotę, te karty tutaj sobie zostawię, te dwie. Dobrać jeszcze tutaj coś, wiecie, do tego zakończenia. Okej. Jego zamiary tutaj. Musiałam zapytać, dlaczego, co on ma tutaj za konflikt? Co tutaj za konflikt? Z czym on tutaj będzie walczył? Czy sam ze sobą? Z czym on tutaj walczy? Z czym on tutaj walczy? Okej. No, rozliczenie swojego życia, kochani. Tak jak mówię, stanięcie przed sądem, czyli to jest takie stanięcie w prawdzie i rozliczenie tego, co było, tak jakby, no może ma ten konflikt właśnie wewnętrzny i tak to tutaj wygląda. Dobra. Jeszcze tutaj bym chciała sobie coś dobrać. Okej. Dlaczego rycerz, zapytałam? Dlaczego on tak wolno, wiecie? On ma jakiś zamiar, ale czemu? Bo on się czuje troszkę tym wszystkim przygnieciony, kochani. To jest dla niego balast jakiś, działanie tutaj w stronę Waszą, czy jeśli chodzi o tę relację, jeśli chodzi o takie działanie, wiecie, takie po prostu fizyczne, że biorę i coś robię, to tutaj mam wrażenie, że ta osoba no czuje się trochę taka nie w stanie, wiecie? Nie w stanie, tak jakby fizycznie tutaj po prostu wziąć telefon i napisać. Trochę ją to może kosztuje, wiecie? Trochę musi się tak jakby... To są karty właśnie działania, to są buławy. Tak jakby ta osoba była troszkę czuła, że miała ręce związane, wiecie? I to ją gdzieś tam też jakoś blokuje i to jest po prostu ciężarem. Tak jakby ta osoba fizycznie nie mogła jakoś się tutaj, wiecie, też zebrać. To jest po prostu trochę dla niej takim balastem. Samo zrobienie jakiegoś kroku w stosunku do Was, dlatego ta osoba idzie tak wolno. Ona chce tutaj, ona się rozprawi z tymi swoimi konfliktami wewnętrznymi, czy z jakimiś tutaj takim, to też są buławy i też mówiące o tym, że trzeba działać, że trzeba coś robić, wiecie, trzeba się postarać, trzeba walczyć o coś. I tutaj ta osoba się tak jakby tym jest trochę przygnieciona, że tak trochę może, wiecie, nie wiem co robić, wiecie, jak robić, jak do tego podejść. I idzie powoli, idzie powoli. Dobra. Dobra, jeszcze tam gwiazdę. Dlaczego gwiazda? Dlaczego gwiazda? Okej. No Wy jesteście tą gwiazdą, kochani. Dziewiątka monet, kobieta spełniona, sukces, zadowolenie, pełnia, pełny ogród. To jest obfitość naprawdę i sukces. To jest karta spełnienia, karta sukcesu, karta zadowolenia. Jeszcze jedną sobie tutaj dobiorę, mam ochotę. Pięknie. I kolejny rycerz, rycerz kielichów, który przybywa tutaj i przychodzi zadowolenie, przychodzi gwiazda, przychodzi spełnienie. Kolejny rycerz, rycerz, który przynosi wiadomości, który zaprasza, który pokazuje też uczucia, który przychodzi też z kielichem, tak jak ten król, wiecie, tutaj z tym kielichem w dłoni, tak samo ten rycerz, ale ten koń tutaj, tu już jest taki, wiecie, porywisty, nie? On rusza po prostu z grubej rury i chodzi mi tutaj, że to jest ta energia, wiecie, tego spełnienia. To może trwać, zanim on tutaj dojdzie do Was, przyjdzie, ale jeżeli chodzi tutaj, co dalej w tych zamiarach jego, to on ma zamiar po prostu oferować Wam jakieś tutaj uczucia, dać Wam coś. Nawet może być tak dla niektórych, że jakiś prezent tutaj dla Was ma ta osoba. Jak najbardziej. I tu będzie to spełniające. Tutaj będzie wiara w to, że albo Wy po prostu wierzcie w to, że ta osoba przychodzi z dobrymi zamiarami do Was. Trochę się może ślimaczy, kochani, wiecie, i trochę tak No nie idzie jej to tak prosto i szybko, ale w zamiarach tutaj jest dojście do celu. Jest tutaj to spełnienie, jest zadowolenie, także tylko potrzebuje czasu jeszcze na ogarnięcie tego, co było, na rozliczenie się z tym, co było, na stanięcie do tego w prawdzie, do tak właśnie zdanie sobie sprawy, co było, co jest, jak było, jak przeszłość tutaj będzie oddziaływać na to, co będzie dalej. Czy wiecie, może się nawet zastanawiać, że kiedyś coś tam powiedział, czy powiedziała coś nie tak, czy było coś nie tak. I jeżeli tutaj się pojawi, co tutaj przyjdzie, jaka odpowiedź? I trochę tutaj takie właśnie jest, wiecie, że w tej osobie, że do końca ona właśnie nie wie, czego ma oczekiwać. No dobra, kochani, to by było tyle. Fajne czytanie. Jestem ciekawa, kto z Wami rezonuje. Jestem ciekawa, czy tak będzie. Ale fajnie to wygląda, fajne czytanie i w zamiarach fajnie, i w myślach tej osoby, i w sercu, mimo że się trochę <laughs> przed tym broni, ale jest mu to świadome już, że to jesteście Wy, że gdzieś te serce już tam po prostu wybrało, czy on tego chce, czy się tutaj broni, czy się nie broni. Także tak to jest. Dobra, kochani, ja Wam serdecznie dziękuję. Polecam Wam oczywiście czytania prywatne, jeśli macie ochotę. Mail do mnie jest w opisie każdego filmu na dole. No dobra, dziękuję kochani, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.